Na, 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 na. Ma il cielo è sempre più blu.
Ogień nie może zabić smoka.
No. Jednak zabił.
Jak puzon masz głowę normalnie.
Ostatni raz. Do, sylwe- do Sylwestra nie piję.
Słyszę to co tydzień. Ale gdzie ty tą mumię żeś kurwa rozwiązał? Skąd?
Chłopie był w Kairze. Nie wiem, w weselu leżała, to wziąłem. Dzisiaj nawet ta mumia lepiej wygląda niż ja.
Zadymiałem te klapki.
Dobrze, masz szczęście, kurwa, że mało rodziny.
E, już trochę zarosłeś.
A tygodniowy zarost i... W następnym tygodniu będzie lepiej.
Tragedia. Nie piję do Sylwestra.
Jest i on!
Dzień dobry, bonjour.
Bonjour. Koły, oto twoja defensywa. Jesteś zadowolony?
Nie mam na co narzekać, leci, leci teraz w tle moja ulubiona piosenka. Przygotowałem się do tego meczu najlepiej jak mogę. Byłem na saunie, biegałem, dwa razy zahaczyłem siłownię. Dzisiaj rano słuchałem motywacyjnego utworu Peja Randori. Mam nadzieję, że to pomoże. Zrobię wszystko, żeby dzisiaj spać lepiej niż tydzień temu, żebyśmy stracili znacznie mniej bramek. Mam nadzieję, że się uda. Dziękuję.
Yy, grając tak dalej nie utrzymamy się. Yy, musimy się, nie wiem, może ktoś kopa w dupę powinien dostać albo w ryja, za przeproszeniem. To wtedy może się obudzimy i zdobędziemy jakieś punkty, które dadzą nam e, utrzymanie, bo pomału, yy, przepraszam, że się wyrażę w to.
A, ty! Słoma twoje skarpetki na emeryturę zasługują.
Jak każde.
Daj im spokój odejść.
Wiecie co mi na święta kupić? Ty, ale z naszej perspektywy ja też myślałem, że nie wpadło.
Nie, bo to jest.
Ja też nie.
Bo te siatki są takie, że one odbijają.
Ale bo to w ogóle trafiło w ten słupek bramki.
Tak, no.
Ale wiesz, był dźwięk.
Ja myślę, że super.
I oni kurwa wstawiają, sędzia mówi bramkę.
Ja też widzę, że on na środek pokazuje, nie?
Kurwa, no szkoda.
Flashback.
Słyszę to co tydzień.
Do, sylwe- do Sylwestra nie piję.
Nie piję do Sylwestra.
End of flashback.
Już jest Sylwester?
Tak. Sylwester zaraz przyjdzie.
A może bym tak dzisiaj jednak nie wrócił do domu?
Bramę szła, no.
Może by tak poszła między łapy.
Kurwa.
Łóżko wolne jest raz.
Najlepsze otwieracze tylko z Zakopanego.
Blisko chuj, nie? A widać już dziadek zrobili.
Zdrowie.
<laughs> Za ten Sylwester.
A Radek mówi tak, nie, powiedz, że nawet piwka nie wypije.
O, k***wa, maskotka W następnym meczu, w następnym meczu musisz buty pocałować każdemu zawodnikowi.
Szczypczykami już. Koło jak to oceniasz?
Co?
Ten mecz.
Ten mecz? No szkoda.
Dobrze zagraliśmy koły.
Piotrek dobrze zagrał, to, to przyznaję. Jak się zawsze z niego śmieję, to teraz mu przyznam.
A jak zagrał Misiek?
Stanął mi.
Misiek jak zwykle.
Niewidoczny. Czy jest, czy go nie ma? I tak chujowo.
Pozdrawiam żabkę i moją mamę, ponieważ okazało się, że moja mama też ogląda nasze skróty i zadała mi wczoraj ciężkie pytanie.
Kogo?
Mianowicie, dlaczego wy tak przeklinacie? Ale mamo, jak my mamy nie przeklinać, jak przyjeżdżają chłopaczki z Bełchowa, upokarzają nas przed widzami i przed, przed internautami?
To się
Po dwóch meczach mamy zero punktów. Nie da się nie przeklinać.
mamo.
Ale dzisiaj nie będę.
Ja przepraszam też za wszystkie swoje przekleństwa.
Dla mnie najlepszy to jest ten, ten, ten.
Patryk!
Co?
Bo jednak mi się skończył. Masz żel? Przepraszam cię, dietetyku, za szeroki jesteś.
Trzymaj.
Dziękuję.
Ale jedną w pato chyba dostałeś.
Nie, barkiem, kurwa, wczoraj normalnie klata robiona.
Wczoraj Marecki kurwa daje.
Ale kurwa dwóch byków mam w kadrze, ja pierdolę. I teraz dietetyk, cyk.
Ja sztuczkę.
Zmiana kurwa.
No się sam nie mieścisz, to co Ty, ja może jego postawimy w następnej bram- meczu.
To się sam nie wie. Znam taki słaby dowcip, wczoraj go y, znalazłem.
No.
Mianowicie tak. Dlaczego blondynka kroi pizzę na cztery kawałki, a nie na osiem? Bo ośmiu to ona nie zje.
Dobre, dobre, no.
Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkie blondynki.
Ty, ale my się chyba biliśmy, co?
Ty z Maxiem k***a się biłeś.
A, dlatego mi wszystko bolało.
Jak ty?
Maksiu, pokaż czego się nauczyłeś. A ja ci zrobię tak!
No to wtedy cię zasłonię.
Ale ja zrobię tak!
Nie, kończyło się, a to ja cię podetnę. Radził, ale to jest bok.
A to nie.
A to
A kopa w jaja! Tak jak z honorowi mówi jasno.
To kurwa co można jak nic nie można? Dobra, chuj, piszę jej, niech zamyka dom. Namówiliście mnie. A co się bijemy?
W samochodzie! Nie, kurwa, do Sylwestra nie piję.
Bo wyzdrowiałem. Ugie, nieugięty jestem?
Radek powiem ci, to jak coś postanowisz, to...
Dzisiejszy wykład poprowadzi profesor Jan Dżemik. Dzień dobry. Do widzenia.
Na, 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 na. Ma il cielo è sempre più blu.